Kochani moi drodzy, jestem w trakcie nagrywania tego vloga, ale przypomniałam sobie o bardzo ważnej sprawie, dlatego daję to od razu na początek vloga. Słuchajcie, w tę sobotę w moim sklepie Twinkle Candle będę sprzedawać świece. Będziecie mogli zrobić sobie ze mną zdjęcie, będę mogła wam świeczki podpisać. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to właśnie w tę sobotę od 11 do godziny 16 na Placu Grzybowskim 10 będę. I będziecie mogli się ze mną spotkać, także jeżeli przyjedziecie, będzie mi bardzo miło. No i to taka mała informacja. Jeszcze wam to raz napiszę w opisie, a już nie przedłużając, zapraszam na vloga. Jest właśnie 8 rano, Luka pakuje wszystko do samochodu, jedziemy do Łodzi, jedziemy na moje włosy, nie byłam już dawno. Ogólnie chyba takie taśmy powinno się podciągać tam co 4 tygodnie, co 5. Mnie nie było od listopada, a jest luty, także tutaj jakiś kołtun, no coś trzeba po prostu z tym zrobić. Jedziemy do Łodzi, Charlie z Luką zawsze w tym czasie chodzi na kulki, także cała rodzina jest zadowolona. Halo? A tutaj mój kochany Walenty sprawił mi taki bukiet róż. Już niestety trochę opadają, ale to tak, no zawsze z tymi różami ciężko w zimie. Piękny bukiet, 101 róż. Takie jeszcze balony dostałam, jeden mi się niestety przebił, ale takie piękne. Przyszedł z tymi różami i naprawdę wyglądało to super. A jeszcze póki nie ma Luki, to powiem wam, że zastanawiam się, czy nie zrobić sobie takiej ciemniejszej góry i tutaj po prostu tego dołu jaśniejszego, bo teraz jak już mam taki odrost ciemny, to wydaje mi się, że całkiem nieźle to wygląda. Nie wiem, zobaczę, co tam mi zaproponują, ale tak sobie właśnie myślałam, żeby trochę ciemniejszą górę, tutaj spód jaśniejszy, a później jak przyjdzie wiosna, lato, to sobie górę rozjaśnię.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind?
Dzień dobry, poproszę frytki.
Który?
Małe.
Małe, dobrze, słucham dalej.
Dobrze, poproszę też chrupiący muffin z tym serkiem takim.
Z twarożką i rzodkiewką?
Tak, tak, tak.
Słucham dalej.
Poproszę herbatę czarna czy Earl Grey jest?
Tak, mamy czarną i Earl Grey.
Super, to Earl Grey, ale z cytryną koniecznie, proszę panią, z cytryną.
Dobrze. A cukier będzie do herbaty?
Bez cukru, ale cytryna, cytryna.
Dobrze, dobrze, słucham dalej.
I tosta jednego z pieczarkami i serem. Nie wierzę, jaka obsługa, co?
Ale ja mam wrażenie, że to ta sama pani, wiesz?
Jaka elegancka. Może zobaczyła, że to my.
Nie, chyba nie, ale po prostu to możliwe, że to ta sama.
Może miała wtedy zły dzień, ale normalnie szybko, sprawnie.
Dobra, muszę jechać, muszę.
Mam nadzieję, że cytrynę dostanę.
Tak, trzymaj aparat.
Jest Earl Grey i jest cytryna. No czy może być lepsza obsługa?
Jezu, i to zawsze nasza tradycja, co? Ten maczek.
To nasza tradycja.
Proszę.
Jak nie wiecie, to kiedyś tutaj byliśmy i miałam ciężką sytuację z panią. <laughs> Nie dostałam wtedy cytryny. Charlie Shreka ogląda. Mam frytki dla ciebie, wiesz? O, jaka moja słodziaczka jedzie, tak? Jedziesz z tatą na kulki? Tak. Bawcie się dobrze. Mama idzie się odpicować trochę.
Sick and tired of the 9 to 5 in the city life.
Już się tutaj farbuję, czekam aż mnie poproszą na myjkę i tak jak mówiłam, poprosiłam, żeby góra była ciemniejsza i tutaj, żeby było jasno, tutaj stonujemy po prostu, więc za dużo się ogólnie nie zmieni, ale będzie taki efekt odświeżony. Już po, zobaczcie jakie fajne, w ogóle mam taką świetną pielęgnację. Takie mięciutkie włosy mam po. Tutaj góra troszeczkę ciemniejsza, ale ja nie chciałam takiego brązu, tylko właśnie tak troszeczkę ciemniej. Super, jak dziewczynka się czuję. Takie świeże włoski, pewnie dopiero na wiosnę, na lato sobie zrobię dłuższe, a teraz takie są fajne.
Hey, darling, we could get
Jeździłam tutaj po tym placu przed manufakturą, jak porąbana, dlatego że nie mogłam znaleźć restauracji Polka. To jest restauracja Magdy Gessler. Umówiłam się tutaj z Luką i jeżdżę, pytam jedną osobę, pytam drugą osobę. Nikt mi nie potrafi powiedzieć, gdzie to jest. A to jest przy samym wejściu. Chyba z 10 osób zapytałam. I jeździłam tutaj w kółko. Tam byłam, tu, tam, a tutaj zobaczcie, takie wielkie są czerwone szarfy i na tym jest jak byk napisane Polka. Trafiłam. Trzeba się bardziej rozglądać wokół. Cześć! Co to za brak humoru? Dopiero wstała?
Wstała minutę temu, spała godzinę na klatce mi w kawiarni.
O matko, z tatuniem tak spać? Chodź, ja cię rozbiorę. Chodź. Jak ci się podoba kolor?
Pięknie, pięknie, już widziałem na stories.
Nie byłeś przekonany do tego ciemnego u góry, ale...
Nie, bo myślałem, wiesz, jak ty mówisz, że dzisiaj powiedziałeś mi zrobić ciemne włosy, no to ja mówię, nie.
Nie, ale to nie takie ciemne brąz, tylko to znaczy jest tutaj ciemny, ale fajnie?
Bardzo ładnie. I krótkie jakieś takie, ale dobrze w sensie krótkie.
Tak. Tak, fajnie?
Bardzo ładnie, no.
Dziewczęco, ty lubisz tak.
No tak, to naprawdę, bardzo ładnie.
out of town. See the beautiful world around.
Pierwszy sort maseczka.
<laughs> Przymierzyłam dla ciebie i zapomniałam zdjąć. Dostałam od Anety. Ładna?
Bardzo ładna. Ja myślałem w ogóle, że chodzi o włosy, nie?
Mówię do Luki, mam taką maseczkę z kryształkami. Jak założyłam...
Dostałem dwie.
Dostałam dwie i jak ja... Nie, uważaj. Jak tu założyłam tylko, myślałam, że to do włosów. Tak, z kryształkami.
No tak, no i myślisz, że nie da się? Z jakimiś tam, wiesz.
Ładna?
Tak, bardzo ładna.
Teraz będę chodzić w maseczce.
Tak? W końcu, jak już za chwilę schodzą zakazy.
Dzisiaj.
Kolejne dzisiaj państwa ogłosiły, że znoszą wszystko. Wszystko, co możliwe.
Prawidłowo. Ja już byłam 2 razy chora na COVID. Ile można? Każdy już raz jest lepszy, więc oby to się skończyło.
Tak.
Chciałam zamówić po takim śledziu dla każdego na przystawkę. Dobrze, że zamówiłam jednego. Ogromne porcje, co?
Wielkie porcje, ale ciekawy jestem jak główne danie, bo ja pamiętam, że kiedyś zamówiłem jakąś kaczkę i była nie taka duża, więc wszystko inne jest wielkie.
Zobaczymy. A wiesz, co ci powiem? To jest bardzo gorące dla mnie, a to dla dziecka nie.
Tak? No to dobrze.
Tu jest.
No.
Chodź, spróbuj.
O.
Dobry rosół?
No, <laughs> chyba się minę zrobiła taką, nie.
Gesslerowy. Już cię nie męczę, zrób minę. <laughs>
I?
Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can.
Wczorajszy dzień niestety mi się uciął, dlatego że miałam jakiś wyrzut boreliozy. Czasami tak jest po prostu, że wchodzę w stan, gdzie się bardzo źle czuję i psychicznie, i fizycznie. Dlatego jak już wczoraj wróciłam do domu, to zaległo mnie w łóżku.
Tak.
Zrobiłam sobie kąpiel, no już tak leżałam, ale dzisiaj z rana wstałam z nową energią. Byliśmy na...
Dobry mood mam z rana.
Musimy jechać załatwić kilka spraw, akurat mamy do Charlie opiekę, muszę zawieźć pieniądze do banku, no musimy takie różne rzeczy po prostu z dorosłego życia załatwić. Jedziemy. Jedź do domu, bo musimy jeszcze po coś podjechać też, tak? Po dokumenty jakieś.
Tak.
Strasznie mi się to podoba, wyglądam jak Arabka. Możesz ruszać? Na pewno was to zaskoczy, gdzie teraz jestem. Przyjechaliśmy na Starówkę, na jarmark bożonarodzeniowy, bo jeszcze jest. Luka poszedł wypożyczyć łyżwy, a ja stwierdziłam, że jest mi bardzo zimno, bo mam w ogóle, założyłam sobie dzisiaj taką bluzę z odkrytym ramieniem, nie wzięłam szalika, tylko mam kożuch, ale nie spodziewałam się, że będę w ogóle wychodzić. Chyba Luka do mnie dzwoni. A ja już sobie grzane winko wzięłam. Niestety Luka miał pecha. Przerwa techniczna jest i to godzinę.
To jest już, ja tutaj przyjeżdżam już nie wiem, może z 2 tygodnie byłem z 4 razy, to mój czwarty raz w przeciągu 2 tygodni i nie wiedziałem o tej przerwie. Od 12 do 13 jest przerwa, jest 12:07. Nie wiedziałem o przerwie, ale no trudno.
Ale spoko, no. Chcesz grzańca trochę? Nie, nie możesz, bo samochodem jeździsz.
Grzańca nie chcę, ale bym chciał tam kanapeczki ze smalcem, jakieś kiełbaski, ale tam są.
Tu pan powiedział, że nie ma póki co.
Chcesz pączka? Dzień dobry.
Zobaczcie, jak ładnie w tej budce, bo to jest akurat Magdy Gessler.
Czy jest coś do jedzenia?
<laughs> Znowu, wczoraj byliśmy u Magdy Gessler w Łodzi, a teraz jesteśmy tutaj na jarmarku.
Wszystko? Można sobie zamówić? Proszę.
Bo tutaj jest restauracja też Magdy Gessler.
Pajdę z pasztetem z dziczyzny. Super.
A jest ze smalcem?
Ze smalcem też jest.
To ja ze smalcem poproszę.
Taką klasyczną?
Tak, z ogórkiem. Coś wam powiem, jak czasami niektórzy piszą, o, ta Angelika tylko ostrygi, owoce morza, lubi, to muszę wam powiedzieć, że jestem ogromną fanką polskiej kuchni, czyli nóżki w galarecie, smalec, pajda.
Nie, pączkę chcesz herbatę też? Zimową?
Nie, ja mam grzańca. Uwielbiam, a najlepszy smalec robi mój wujek Heniek ze Skołoszowa, pozdrawiam. Kiedyś dostałam smalec, jak wracałam z wesela od nich i ja go, słuchajcie, zjadłam w trakcie już podróży chyba zjadłam, wieczorem zjadłam. Cały duży słoik zjadłam przez jedną dobę i po prostu później tak się źle czułam, no bo wyobraźcie sobie, taki duży słoik smalcu zjeść na takie chuchro. Nie, wtedy nie byłam chuchrem. <laughs>
Pączka zamówiłem.
Co zamówiłeś?
Pączka. Jednego na spółę.
A zaraz jest tłusty czwartek, 24 za tydzień.
Co? Tak, no wiem. Angelika nie chce pączka, zając.
A gdzie jest coś w środku?
Malinka jest w środku.
Wiesz, że podobno Magdy Gessler pączki w tłusty czwartek kosztują 30 zł? 20 parę? Jeden pączek.
No i jakie kolejki są tam zawsze.
A w Carrefourze 90 groszy.
Ale ja kiedyś, pamiętasz, jak załatwiłem, że chyba była z 50 osób 50 osób w kolejce do pączków za przykładowo złoty 30, a obok nie było nikogo do pączków za 2 złote.
W Vincenzie.
Tak, i że wolałem te 70 groszy dopłacić i po prostu mieć 2 godziny <laughs> wolne.
Let's drive to the open air Yeah, the countryside is so pretty.
Najpierw wzięłam sobie grzańca, a teraz Luka przyniósł herbatę zimową i o, dawno nie piłam tak dobrej herbaty. Jest tutaj sok malinowy, miód, pomarańczka, pycha.
Pyszne, no. Konkretne.
Wow, z fiołkami.
Bardzo, bardzo konkretne.
No to jest luksusowa kanapka, nie można powiedzieć.
Misiek cię zabrałem?
Pani Magdo Gessler, naprawdę wow.
Misiek cię zabrałem, kochanie?
Czy ty wiesz, że te kwiatki są jadalne fiołki?
Wiem, ale ja ich nie jem. Jak co?
Trawa.
<laughs> Oho. <laughs>
Mamo, zabierz już te ozdoby świąteczne. Jakoś będziemy już na dniach pozbywać się ozdób. Zobaczcie, jaka to jest już landrynka. Ona mi trochę przypomina z Flintstonów tą taką córeczkę, co miała w kucyczku kość. Wiesz, co chodzi?
Już nie pamiętam tych małych bohaterów.
Taki słodziak. Chodź, Charlie, do windy. Jedziemy teraz do TK Maxa, to znaczy coś zjeść i do TK Maxa, bo zapisaliśmy Charlie na bal przebierańców, bal karnawałowy. Tak, jest coś takiego? Tak się mówi, bal karnawałowy, czy...
Jest, jutro. Jutro, no. No tak, bal przebierańców.
No, także jutro ją zapisaliśmy. Można zapisać po prostu na takiej sali zabaw, także idziemy wybrać strój. Nałóż czapkę, bo jest zimno na zewnątrz. No ślicznie.
With the wind blowing in your hair. We can.
Chcesz być unicornem? Takim jednorożcem słodkim? Czy wolisz być księżniczką?
Charlie, wybierz.
Charlie, co wolisz? Zobacz, taki jednorożec czy księżniczka?
Mysia. Ona woli Lalę.
Barbie. Miniu, wszystkie te stroje takie fajne, policjanta czy jakiegoś kowboja są na dzieci od 3 do 5 lat. To jest takie małe. A tu zobacz. Uuu, dobra.
O, tak. Tak. Ja też za tym byłem.
Jej!
Czarciu, wszystko chcesz. O, jeszcze coś ciekawego? Tak, ja mam to wziąć, dobra. Daj.
Tego nie. Tego nie. Ty już tyle ostatnio dostałaś prezentów.
No nie da mi, no. Unicorn?
No unicorn, chciałabym coś fajniejszego, ale na przykład pamiętasz, jak ty kiedyś zamawiałeś ten strój więźnia albo czegoś, to było wszystko za duże.
Więźnia, mhm.
Ona nie mogła się w tym poruszać, a to myślę, że jest spoko.
Tak, tak. Na pewno.
Wróciliśmy do domu i widziałam dzisiaj w internecie bardzo fajny przepis na takie placuszki. Jest taka pani na Instagramie, to jak sobie wpiszecie jedz pysznie, to ona w takich krótkich filmikach wrzuca takie proste przepisy i tam były bardzo fajne placuszki dla dzieci czy dla was. 3 składniki tylko trzeba, taki serek homogenizowany, mąka i jedno jajko. Do tego jedno jajko. Mieszamy to wszystko. Nie wiem, czy kolejność ma znaczenie, ale robię według kolejności takiej, jak była na filmiku. Mieszamy dokładnie ten serek z jajkiem. W międzyczasie już tutaj mi się patelnia nagrzewa. I wszystkie te placuszki wykładamy na suchą patelnię. Nie dodajemy żadnego oleju, oliwy, masła, tylko po prostu na taką suchą patelnię wylewamy placuszki. I teraz około 3 łyżek. O matko, wszystko mi się tu wysypie. Już robię ci, kochanie. Ona jest bardzo głodna, ale zobaczcie, jak to jest w ogóle proste i szybkie.
Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, już dobrze to wszystko wymieszałam. Mamy taki kolor w sumie jak serek. I teraz na patelnię będę wykładać takie po prostu małe placuszki. Moglibyśmy pewnie zrobić jakiś jeden duży placek, ale fajne dla dzieci są takie małe. A, no nie, wiedziałam, 6, piątkę, piątkę, piątkę. Boję się po prostu, że zaraz to spalę. Jak czasami ktoś mi zarzuca, że ja nie potrafię gotować w wieku 25 lat, to słuchajcie, ja tak naprawdę nie miałam potrzeby gotować do tego czasu, dlatego że no jak byłam mała, to gotowała moja babcia, moja mama. Później jak moja mama miała z moim ojczymem restaurację, no to zawsze w tych restauracjach jadałam. Moja mama też w domu coś tam zawsze gotowała. Jak się wyprowadziłam z domu, to Luka gotował. <laughs> No i tak się złożyło, że tak naprawdę nie miałam potrzeby gotować, ale ostatnio, no jak mam dziecko, no to wiadomo, zaczynam. Poza tym już nam się trochę nudzi cały czas jedzenie na mieście. No i teraz powinnam wykałaczką poprzerzucać, ale jeszcze nie mam jak przerzucić, no bo tutaj może za grubo to tutaj dałam. O, o! Musisz zjeść ze smakiem, to wtedy będę ci gotować. Jak będziesz wybrzydzać, to będzie mi smutno. No to poczekaj tutaj chwilę, weźmiemy cukier puder może. Jest cukier puder? Jest! Królewski, moi drodzy! O nie, zaczyna mi się to wszystko przypalać. Nie, wezmę drugą patelnię, spróbuję. No, ta jest przypalona, może dlatego takie ciemne są. Nie, no zobaczcie, jak te wyszły w porównaniu do tych, ale podobno nawet naleśniki jak się robi, to pierwszy jest do wyrzucenia, a później reszta jest dobra, więc może w przypadku tym też tak jest, albo po prostu na niespalonej patelni wychodzi lepiej. Proszę. O, sama robiłam. Doceń. Dobra? Wzięła drugiego gryza, to chyba dobre. Co chcesz?
Tak.
Chcesz jeszcze mniam mniam?
Nam, nam.
No widzicie, to jest mój bubuś. <laughs> Proszę. To jest kolejna tura i zobaczcie, jak się wyszkoliłam, jakie piękne. Za dużo, Charlie. Ale zobacz, ile ty zjadłaś. To taka głodna jesteś? <laughs> Już ci więcej nie dam, dobra? Musisz się tym delektować. Okej? Już więcej nie dostaniesz, to jest ostatnie. A tutaj pod przykryciem zostawiłam dla Luki, bo on wróci po treningu, więc może będzie chciał. I do tego akurat w jego przypadku może zjeść sobie z takim dżemem z figi. Przywieźliśmy go z Włoch, więc może być bardzo dobre połączenie.